Bardzo dziękuję wszystkim koleżankom, kolegom, wszystkim mieszkańcom Opolszczyzny za to, że tak licznie biorą udział w tej akcji, że dają swój dowód na to, że popierają Rafała Trzaskowskiego, naszego kolegę samorządowca. Rozpoczynamy akcję samorządową. No nie wyobrażam sobie, żebyśmy my, samorządowcy, nie wsparli Rafała, który doskonale rozumie potrzeby mieszkańców. Oczywiście skala tych potrzeb jest różna, ale ona jest bardzo, bardzo podobna. Bo tak naprawdę nasze życie i to zawodowe, i to prywatne zawsze się toczy wokół samorządów. Nasze dzieci się, czy może już moje wnuki, rodzą się w szpitalach samorządowych, chodzą do szkół samorządowych, poruszają się w przestrzeni publicznej samorządowej. Większość szpitali jest w gestii samorządów i powiatowych, i wojewódzkich, i miejskich, więc tak naprawdę rodzina samorządowa będzie bardzo, bardzo mocno wspierała Rafała Trzaskowskiego. Już to widać i ja liczę na koleżanki i kolegów samorządowców w poniedziałek na dużą aktywność.
Rafał Trzaskowski to najlepszy wybór na trudne czasy. Dlaczego? Dlatego, że jego doświadczenie, jego umiejętności, jego wiedza to gwarancja tego, że będzie najlepiej wypełniał obowiązki prezydenta Rzeczypospolitej. Rozpoczynamy dzisiaj największy ruch poparcia w Polsce. Do tej pory od dwudziestu czterech godzin ponad dwóch, ponad dwa tysiące samorządowców poparło Rafała Trzaskowskiego, a to dopiero początek.
Rafał Trzaskowski to jest taka osoba, która skupia w sobie zarówno te cechy osobowości, kwalifikacji, doświadczenie, które pozwolą na to, żeby był prezydentem wszystkich Polaków i prezydentem Polaków, którzy nie będą się wstydzili za swojego prezydenta. I Rafał Trzaskowski to jest człowiek na trudne czasy, jak również na dobre czasy rozwoju naszego kraju. Jestem przekonana, że bez względu na barwy polityczne, bez względu na miejsce zamieszkania, ci, którzy chcą spokoju i bezpieczeństwa w naszym kraju, zagłosują na Rafała Trzaskowskiego.
Reprezentując samorząd miasta Opola i myślę, że w imieniu też wszystkich samorządowców różnych szczebli, różnych poziomów, bez względu na, na przynależności polityczne, najbardziej oczekiwane i pożądane jest taka stabilność pełnienia tej funkcji samorządowej. Tej stabilności w działaniach nie było za czasów poprzedniej ekipy rządzącej, stąd też tak duży ruch i tak duże słowa poparcia dla koalicji piętnastego października i duże oczekiwania względem nowych rządów. Myślę, że wszyscy samorządowcy poprą, także ci niezależni, których chociażby ja reprezentuję i w imieniu także prezydenta miasta Opola Arkadiusza Wiśniewskiego, poprą pana prezydenta Rafała Trzaskowskiego, ponieważ wywodzi się także z samorządu, pełni funkcję od wielu lat prezydenta miasta stołecznego, czyli największego organu samorządowej administracji terytorialnej. Robi to dobrze, chociaż wyzwania są także duże i, i poważne.
Dla samorządowców najważniejsza jest stabilność, o której powiedziałem, czyli chociażby udziały w podatkach od osób fizycznych i firm i to też zaczyna być przywracane. Po prostu kompetencje zaczynają być delegowane tak, jak to powinno wyglądać na szczebel samorządu i to będziemy na pewno wspierać także z wszystkimi niezależnymi samorządowcami naszego regionu.
Chyba jeszcze nigdy w, od osiemdziesiątego dziewiątego nie potrzebowaliśmy tak przewidywalnej głowy państwa jak w tej chwili. To, co nas otacza, jest tak trudne politycznie, że dzisiaj nawet widząc, słysząc komentarze e, polskich analityków politycznych, człowiek nie bardzo potrafi e, się odnaleźć. W związku z tym kandydatura Rafała Trzaskowskiego oparta zostaje, przynajmniej w naszym regionie, wiem, że w całej Polsce, na ludziach przewidywalnych. Samorządowcy to taki filar, który kilka miesięcy temu poddał się testom wyborczym i ludzie mówili tak, chcemy, żebyście wy sprawowali nadzór nad naszym regionem, żebyście rządzili naszym regionem. I dzisiaj ci ludzie będą promowali Rafała. No chyba nie ma lepszej ekipy do tego, żeby ci, którzy kilka miesięcy temu zyskali mandat społeczny, dzisiaj sami poparli tego, który będzie głową państwa, podkreślam, w niebywale, niebywale trudnych czasach. Mi, trochę mi wyobraźnia nie dopisuje, aby widzieć e, rozmawiających niektórych z kandydatów, którzy by się mogli stać prezydentami, żeby rozmawiali dzisiaj z Trumpem czy innymi e, tymi, którzy są możnymi tego świata. Kwestia wyobraźni. Natomiast wiem, że Rafał w tych trudnych chwilach się odnajdzie, nie tylko ze względu na to, że mówi w językach, ale ma na, naprawdę coś do powiedzenia.
Poniedziałek, pierwsze spotkanie, godzina jedenasta, rozpoczynamy w Kędzierzynie-Koźlu, drugie spotkanie w Głuchołazach o godzinie trzynastej trzydzieści i trzecie spotkanie będzie Wam pewnie naj-, najbliższe w Opolu, w De Silvie o godzinie szesnastej z udziałem samorządowców, nie tylko oczywiście z Opola, nie tylko władz samorządu województwa opolskiego, ale również ma-, magistratu opolskiego, gmin ościennych, samorządowców wszystkich szczebli. Serdecznie zapraszamy.